Cześć, siemanko, z tej strony Damian. Witam Cię po raz kolejny lub też może pierwszy raz. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci rozgrzewkę, jaką ja wykonuję przed treningiem siłowym, oporowym, czy też kiedy robię trening na bieżni. Ostatnim czasem robię trening na bieżni typu interwałowy. Uważam, że rozgrzewka powinna być wykonana zawsze, przed każdym treningiem, szczególnie przed treningiem intensywnym. Nieważne, czy to będzie intensywne bieganie, czy też trening oporowy, siłowy. O rozgrzewkę należy zadbać, dlatego że podczas rozgrzewki podnosimy temperaturę naszego ciała, rozgrzewamy nasze stawy, rozgrzewamy nasze mięśnie, polepsza się ukrwienie naszych mięśni, jak i dotlenienie tych mięśni. Także rozgrzewka jest tak naprawdę przygotowaniem mięśni, daniem im sygnału, znaku do tego, że będzie wykonywana praca, że one muszą się przygotować właśnie do wysiłku fizycznego. Jest możliwość zrobienia rozgrzewki za słabej lub też za intensywnej, za mocnej. I tak naprawdę każdy musi dla siebie znaleźć jakiś złoty środek tej rozgrzewki, a to dlatego, żeby podczas pierwszych szczególnie ćwiczeń serii nie czuć się już tak jakby można powiedzieć zmęczonym, ale też żeby nie było również takiego przypadku, że gdy wykonujemy pierwszą serię pierwszego ćwiczenia w naszym treningu lub też nawet może być to druga seria, to do końca nie byliśmy podczas tej pierwszej czy tej drugiej serii silni. I w momencie, gdy wykonujemy trzecią serię, po tej trzeciej serii możemy stwierdzić, no dopiero to ja poćwiczyłem, dopiero byłem silny, dopiero miałem siłę, tak? I może być tak, że w swoim planie masz kilka ćwiczeń, gdzie każdego ćwiczenia wykonujesz 3 serie i podczas tego pierwszego ćwiczenia zrobiłeś tak naprawdę dopiero konkretną robotę w trzeciej serii, ćwiczenie już jest zrobione, a Ty tak naprawdę przetrenowałeś jakby konkretnie swoje mięśnie w tej ostatniej serii, dlatego że nie byłeś dobrze rozgrzany, nie byłeś przygotowany do tego treningu siłowego i tę pierwszą, jak i drugą serię straciłeś tak jakby na tą jeszcze rozgrzewkę. Dlatego uważam, że każdy powinien sobie znaleźć taką rozgrzewkę, żeby nie była ona za lekka, za ciężka, A w sam raz, żeby ona podgrzała temperaturę naszego ciała, pobudziła mięśnie do pracy i żeby ten trening nasz był jak najlepiej zrobiony, można powiedzieć, żeby ta nasza siła była wykorzystana w tych ćwiczeniach. Rozgrzewkę możemy dzielić na trzy etapy. Pierwszym etapem powinno być podgrzanie temperatury naszego ciała, drugim etapem powinno być pobudzenie, rozgrzanie naszych stawów, różne takie ćwiczenia, można powiedzieć, nie do końca rozciągające, ale pobudzające właśnie mięśnie, stawy. I trzecim etapem to jest właśnie ten rodzaj rozgrzewki, gdzie przed konkretnym ćwiczeniem robimy rozgrzewkową serię, w której to używamy 50% głównego ciężaru, jakim będziemy ćwiczyć w danym ćwiczeniu, czy też możemy zrobić tak, że 50% seria rozgrzewkowa, 70% rozgrzewkowa i później te 3 czy 4 serie już konkretnego ciężaru w tym konkretnym ćwiczeniu. Ja swoją rozgrzewkę właśnie zaczynam od podgrzania temperatury mojego ciała. Zwróć uwagę tutaj, jak ja wchodzę na bieżnię, że wchodzę na boczne te jakby ścianki całej bieżni. Włączam pas w momencie, gdy pas już sobie leci. Ustawiam na 3 km na godzinę bądź od razu na 6 km na godzinę. W momencie, jeżeli pas jest już w ruchu, to wchodzę na ten pas i zaczynam sobie właśnie marsz. Minutę czasu, 6 km na godzinę. Ustawiam sobie procent podniesienia pasa bieżni na 3%. Po minucie spacerku w tempie 6 km na godzinę przełączam na 9 km na godzinę i zaczynam tak zwany trucht. I takim truchtem robię sobie podgrzanie temperatury ciała do momentu, aż poczuję takie ciepło już wewnętrzne, można powiedzieć, organizmu. Mogą już wystąpić pierwsze poty na moim ciele. To też wszystko zależy od tego, jak długo ja potrzebuję sobie truchtać, gdy mam na przykład ubraną bluzę z długim rękawem, mam okno zamknięte, przeważnie uchylam sobie okno, także robi się trochę chłodniej w chłodne dni, to mogę potrzebować więcej czasu. Jeżeli mam koszulkę z krótkim rękawem, bądź podkoszulek, bądź też jestem bez koszulki, to mogę potrzebować minutę, 2, 3 minuty dłużej sobie potruchtać, żeby podnieść tą temperaturę swojego ciała. Ale tak przeważnie 5-6 minut sobie truchtam i wystarczy mi właśnie tego truchtu.
Bo moje ciało już jest rozgrzane i mogę przechodzić do ćwiczeń pobudzających stawy. Zwróć też proszę uwagę, jak będę schodził z bieżni, też już ją wyłączyłem i nie czekam do momentu, aż bieżnia się wyłączy, stanie, tylko już wcześniej staram się zeskoczyć z tego pasa na boki bieżni i dopiero schodzę z bieżni. Wszystko tak, żeby było dla mnie bezpieczne i żeby nie niszczyć po prostu sprzętu. Pierwszym ćwiczeniem, jakie jest w mojej rozgrzewce, to zaczynam zawsze od rotacji wewnętrznej ramion. Nie wykonujemy zbyt mocno na dół, zbyt mocno do góry, tak żebyśmy nie czuli w ramionach bólu. Ciężar w każdym ćwiczeniu hantli to zalecam tak kilogram, 2, maksymalnie 4 kg i ilość powtórzeń od 10 do 15 powtórzeń. I wszystkie ćwiczenia wykonujemy bezpośrednio po sobie. Bez przerw, nie potrzebujemy tutaj przerw. Kolejnym ćwiczeniem to jest wymachy nóg do przodu i do tyłu. Tak jak mówiłem, przedział powtórzeń ten sam, od 10 do 15. Z tym, że tutaj wykonujemy raz na prawą nogę, następnie na lewą nogę. Dobrze jest też czego się chycić dla utrzymania równowagi. Jeżeli ktoś nie potrzebuje się czegoś trzymać, jest w stanie utrzymać sobie równowagę, tak jak ja tutaj nawet w tym przykładzie, to jest też wszystko dobrze, ale najlepiej się podtrzymywać czegoś. I na zakończenie tak jakby pierwszego obwodu to wspięcia na palcach, napinamy brzuch, pośladki, nogi i trzymamy tak 10 do 15 sekund. Można jeszcze sobie miednicę cofnąć do tyłu. Napinamy to wszystko, trzymamy 10-15 sekund i pasuje. I zaczynamy tak jakby drugi obwód rozgrzewki. Na początek rotacja zewnętrzna ramion, barków. Też musimy zwrócić uwagę, żeby tutaj ten bark był pod naszym, żeby bark, na którym leżymy, był pod tak jakby schowany do tyłu.
Za mocno trochę tą ręką też ruszam, też można sobie starać się, żeby łokieć był właśnie przy tułowiu. No tak to jest, że nie zawsze jak robimy coś innego, nie jesteśmy skupieni na danym ćwiczeniu, także może nam nie wychodzić do końca to ćwiczenie. Oczywiście jak robię rozgrzewkę, to skupienie jest inne. Tutaj bardziej się skupiam na nagrywaniu, na tym, czy kamera dobrze to łapie i to tak właśnie wygląda. Kolejne ćwiczenie to wymachy nóg na boki. Jak widzicie, nie zawsze można tą równowagę utrzymać, dlatego dobrze jest się czegoś trzymać. I tak wykonujemy wymachy na boki prawą nogą, później należy zmienić nogę, żeby rozgrzać tak samo drugą nogę. Jak i podczas treningu, tak i podczas rozgrzewki nie należy się śpieszyć. Najlepiej mieć czas na tą rozgrzewkę, na trening. Wtedy wszystko zrobimy tak jak należy. I na zakończenie tak jakby pierwszego obwodu to wspięcia na palcach. Napinamy brzuch, pośladki, nogi i trzymamy tak 10 do 15 sekund. Można jeszcze sobie miednicę cofnąć do tyłu. Napinamy to wszystko. Trzymamy 10-15 sekund i pasuje. I zaczynamy tak jakby trzeci cykl rozgrzewki. Zaczynamy od ćwiczenia Trap Y Raise. Nie wiem, czy nawet dobrze to wymówiłem. Spinamy łopatki do tyłu, do dołu, także i robimy taki Y z naszych rąk. To jest fajne ćwiczenie, można się pochylić jeszcze bardziej do przodu, można oprzeć się klatką piersiową o ławeczkę, tak samo zrobić to ćwiczenie. No możliwości jest wiele, ale naprawdę fajne, fajne, takie można powiedzieć rozciągające, bardzo pobudzające właśnie barki do pracy. Następne to są przysiady. 3 razy wąski rozstaw stóp na szerokość bioder. Energicznie wychodzimy do góry, napinamy mięśnie pośladków, brzucha, nóg i jeszcze możemy wspiąć się na palcach, tak jak widać. Później 3 razy szeroki rozstaw stóp.
I później 3 razy wyskoki do góry, lądujemy na palce. Najpierw wąski rozstaw stóp, później 3 razy wyskoki z szerszym rozstawem stóp. Pamiętajcie zawsze, żeby lądować na palce, nie na pełne stopy, tylko żeby lądować na palce. I na zakończenie to wspięcia na palcach, napinamy brzuch, pośladki, nogi i trzymamy tak 10 do 15 sekund. Można jeszcze sobie miednicę cofnąć do tyłu. Napinamy to wszystko. Trzymamy 10-15 sekund i pasuje. Można powiedzieć na zakończenie szruksy sztangą nad głową. Tak samo 10 do 15 powtórzeń, żeby właśnie jeszcze te barki, ramiona pobudzić do pracy, szczególnie przed ciężkim treningiem górnej części, górnej partii ciała. Teraz można zaprezentować, przeglądnąć swoją sylwetkę już w lustrze, kiedy właśnie po rozgrzewce jest nam ciepło, gorąco, chcemy zmienić koszulkę. Tą już można wyrzucić, jest nam niepotrzebna. Przeglądnąć można się w lustrze, jak nasza sylwetka wygląda. Lekkie napinanie, wszystko jest w porządku, temperatura podniesiona. Zobaczymy jeszcze, ile mamy tłuszczyku. No jest tego tłuszczu do spalenia, także trzeba działać. Ale jeszcze ciągniemy masę, żeby poprawić te mięśnie, żeby jeszcze zbudować masy mięśniowej. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie w lecie. Nie ma co, łapa siedzi. Nieważne czy 36, czy 38, czy 40. Ważne, że jest łapsko, robi się coś, że jest siła. Brawa dla każdego, że coś robimy, że działamy. Moc z nami. Także mam nadzieję, że ta rozgrzewka Ci się podobała, że będziesz korzystał. Jeżeli nie z całej tej rozgrzewki, to dorzucisz do swojej rozgrzewki któreś z tych ćwiczeń.
Daj mi znać w komentarzu, czy się podobało, czy też nie. Napisz dobra robota lub zła robota. Będę wiedział, czy takie materiały stricte właśnie, czy to rozgrzewkowo, czy w kierunku właśnie wykonywanych ćwiczeń Wam się podobają, czy takie mam robić, czy w ogóle moje materiały się nie podobają, ale myślę, że moja praca Wam się podoba, bo z każdym dniem zawsze gdzieś tam jeden subskrybent co 2 dni dojdzie, także bardzo dziękuję wszystkim subskrybentom za to, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej, takie fajne grono na moim kanale będzie ludzi, którzy chcą zmienić swoją sylwetkę i nieważne, czy to jest poprzez trening siłowy, aktywność fizyczną, czy to dietę, po prostu to, na czym nam ma zależeć, to przede wszystkim na naszym zdrowiu. Najważniejsze jest nasze odżywianie, później właśnie dorzucenie do tego stylu życia aktywności fizycznej, żebyśmy znaleźli w swoim stylu życia jeszcze na tą aktywność fizyczną, na sport, a można sport wykorzystać na różne sposoby, czy to na zabawę z dziećmi, czy na spotkanie się z przyjaciółmi, żeby razem być aktywnymi. Ja za dzisiejsze oglądanie Ci bardzo dziękuję. Teraz jest czas dla Ciebie, żebyś ocenił ten film kciukiem do góry lub też kciukiem na dół. Zasubskrybował ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, nie zapomnij o dzwoneczku. Fajnym podziękowaniem będzie dla mnie to, że udostępnisz ten film gdziekolwiek chcesz, komukolwiek chcesz. Ja liczę przede wszystkim na Twoją aktywność w komentarzu, bo bardzo jestem ciekawy, co Ty o tym myślisz, czy Ci się podoba taki materiał, czy też nie. Także za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Pozdro!